Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach kolejny odcinek z czytania łamany na oglądania Danganronpy If. Jesteśmy w raczej końcowych fazach tej, tej całej produkcji, więc niedługo będziemy zaczynać tryb, tryb dodatkowe z Danganronpy V trzy. E, tak czy siak, jesteśmy teraz e, w scenie takiej końcowej praktycznie. To wzywało jej imię i lecimy dalej. E, zamiast używać e, filtru głosu Monokumy, Junko używała swojego naturalnego głosu. Tyle wystarczyło. Tym jednym słowem Mukuro Ikusaba przestała być siłą natury i stała się znowu normalną osobą. Monokuma nie przegapiłby tej okazji. Eee, jakby ruszając się w rytm drżącego serca Mukuro, cała, cała, cała fala pazurów skoczyła do ataku. Czy ona to jest zginie? Ale Mukuro zaufała swojemu instynktowi i prze, mm, wygięła całe swoje ciało, żeby odeprzeć ataki, zostawiając tylko parę zadrapań tu i tam. <laughs> Co jest? Straszne to było Mukuro. Ale rozpacz nie była jeszcze skończona. Ultimate Rozpacz nie marnowała ani trochę czasu, żeby wykonać kolejny ruch. Mukuro, uważaj! Ha? Gdy tylko Mukuro usłyszała ten głos, jej umysł stał się całkowicie pusty. Nie było mowy o pomyłce. To musi być krzyk Makoto. Krzyk, który ocalił ją przed włóczniami Gungnira i zmienił jej przeznaczenie. Nie, to nie może to. Zajęło jej to ułamek sekundy, żeby zdać sobie sprawę, że głos, który słyszała, był zaledwie dźwiękiem zagranym przez Junko. Ale to była wystarczająca chwila, żeby wyciągnąć Mukuro, która odzyskała swoją, e, swoje człowieczeństwo prosto w rozpacz. Gdy tylko jakby zregenerowała się po tym momencie szoku, Monokuma pojawił się za nią i kopnął ją e, z takiego półobrotu w, w tył głowy. Ona wygięła głowę, żeby troszkę zniwelować cios, ale w tym samym momencie inny Monokuma zaatakował ją z innej strony, uderzeniem w głowę.
Gdy tylko Mukuro uniknęła tego ataku, trójka Monokum wyskoczyła w powietrze, kopiąc i obalając ją na ziemię. O nie, jest kiepsko. Fakt, że nie używali oni pazurów, oznaczał, że nie próbowali od razu zabić Mukuro. Zanim mogła wstać znowu na górę, masa Monokum czekających na nią na podłodze wspięła się na szczyt Mukuro i przyszpiliła ją. <laughs> Jeju, kanapka. Jeden z Monokum e, jakby stanął przed, Mo przed Mukuro, kiedy ta leżała twarzą w dół na podłodze i zaśmiał się. Pu, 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 pu. Piękna dziewczyna przyczepiona, przyszpilona przez tych wszystkich, yy, przez te wszystkie wersje ja. E, czy mógłbym się czuć bardziej podekscytowany? Nie rób takiej buzi. Jeżeli chciałbym cię zabić, jeżeli chciałbym cię zabić, to byłabyś teraz przedziurawiona pociskami. Ale nie sądzę, żeby publika oglądająca to w telewizji lubiłaby takie zakończenie. E, mam nadzieję, że zrobię to dobrze tym razem. Co ty planujesz ze mną zrobić? Mukuro zapytała swoim bez, głosem bez emocji. Monokuma e, westchnął i odpowiedział. Nic! Po prostu będę trzymał się oryginalnego planu i sprawię, żebyś zagrała w zabójczą grze w szkole. Jeszcze raz wyma wymarzę wasze wszystkie wspomnienia i sprawię, że powtórzycie przywitanie się ze sobą i ceremonię otwarcia. Typowo dla Monokumy nachylił się w stronę Mukuro. Ale to byłoby nudne, jeżeli musielibyśmy robić wszystko od nowa. Może tym razem weźmiesz udział jako Mukuro i Kusaba. To byłoby arcyciekawe. Zabiorę jeszcze więcej twoich wspomnień, jak zrobiłem z tą irytującą deter detektywką. Będziesz po prostu biedną małą dziewczynką bez pamięci. No i przyznał się. Znaczy, oczywiście wiedzieliśmy o tym, że to on wykasował, że on za tym wszystkim stoi. Kiedy Monokuma gadał i drżał swoim ciałem od strony do strony, inne Monokumy tańczyły i kręciły się. Ja pierdzielę. Pośród tej fantastycznej, takiej ciężkiej do uwierzenia scenki, Monokuma dalej opisywał swój bezsensowny, beznadziejny plan bardzo nonszalancko. Po pierwsze, na początku będziesz dziewczyną z amnezją i wszyscy będą yy, cię żałowali.
Ale kiedy odkryją tajemnicę tego, tej akademii, oni dowiedzą się, kim naprawdę jesteś. To jest ekscytujące, żeby pomyśleć, jak oni cię potraktują, kiedy to się stanie. Znając ciebie, prawdopodobnie zabijesz kogoś instynktownie. Może powinienem jeszcze raz wymyślić zasady dotyczące samoobrony. Po, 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 po. Nie możesz. Jej wspomnienia e, byłyby usunięte, tak? Tak. Nie mogłaby zrobić nic z tym, że koledzy z klasy jej nienawidzą. Ale stracenie nawet wspomnień z dzieciństwa oznaczałoby, że straciłaby e, swoją relację z Junko. Nawet jeżeli Mukuro nie miała e, niczego do zrobienia na tym świecie, to było nie do wytrzymania nawet dla niej. Słyszałem o nowej grze Plus wcześniej, ale to jest pierwszy raz, kiedy widzę nową grę Minus. Ale żartowniś. A czy powinienem cię związać dla zabawy? A może sprawimy, żeby ta gra była jeszcze bardziej masochistyczna? Zapomnij o trybie ciężkim. Tryb bardzo, trybie cięż, bardzo ciężkim albo trybie Inferno. Może chcesz przejść do trybu niemożliwego? Ile nawiązań, Monokuma, coś się z tobą dzieje? Co za nawiązanka gierek? Może usunę twoje wspomnienia po tym, jak yy, pociągam cię, yy, zabiorę cię o motocykl, yy, zaserwuję ci tysiąc uderzeń z piłek baseballowych, spalę cię na stosie i zmiażdżę cię zmiażdżarką. W sensie to nie była zmiażdżarka, tylko to jakiś bardziej jakaś maszyna budownicza. To oczywiście są nawiązane do egzekucji z pierwszego, z, z drugiego, pierwszego, trzeciego i czwartego rozdziału. Mukuro wiedziała, o czym mówił Monokuma. On e, opisywał narzędzia, które przygotował we dwójkę na różne egzekucje, które zaplanowały dla uczniów. Potem jak wszyscy się sobie na nowo przedstawią, potem jak wszyscy się sobie na nowo przedstawią, będą chodzili po szkole i w końcu e, płasko... płaska dziewczyna z amnezją, w końcu wiedzą się, że płaska dziewczyna z amnezją, pokryta bandażami, z tatuażem Fenrira na prawej ręce. W końcu się o tobie dowiedzą, jednym słowem.
I would bet, but a certain fanbase might get off on that. Jestem pewny, pe pewien, że pewien fanbase by bardzo się tym podjarał. Jeżeli to byłaby gra, to by zwiększyło sprzedaże o pięćset procent. Choć Monokuma brzmiał, jakby żartował, wszystko, co powiedział, było śmiertelnie poważne. Jako dowód Mukuro usłyszała drżący, taki dudniący dźwięk z odległości. O, czas na twoją słodką przejażdżkę! Bazując na dźwięku silnika, Mukuro założyła, że to musiał być duży motor, który miał być użyty do jednej z egzekucji. E, bardzo się postarałem i sprawdziłem go z e, pokoju kary, więc lepiej bądź wdzięczna. To chyba po raz pierwszy widzimy tak naprawdę narzędzie, które zostało użyte wcześniej w egzekucji. W sensie, nie wiem, egzekucję mimo wszystko traktowałem trochę, trochę z przymrużeniem oka, wiadomo, i które wydają się być wręcz niemożliwe. A tutaj ten motor po prostu się pojawia, co prawda to jest motor po prostu Mondo, więc Monokuma nie miałby problemu, żeby go załatwić tutaj. Dźwięk ryczącego silnika robi się coraz głośniejszy i głośniejszy, jak nadchodzące kroki śmierci. Mukuro zastanawiała się, jak Monokuma będzie prowadził ten motor, mając tak malutkie ramiona i nogi, ale wtedy przypomniała sobie, że miała do czynienia z Ultimate Rozpaczą. Junko sprawiała, że niemożliwe staje się możliwe, sprowadzając rozpacz. Rozpacz, która trzymała się ramię w ramię z przeznaczeniem Mukuro. Czy ja zawiodłam? Nie mogłam napełnić Junko rozpaczą? Nie mogłam ocalić Makoto i reszty? Pytania przebiegały przez umysł Mukuro. Nie było szans, żeby odpowiedziała na nie tak łatwo. W końcu ona wciąż żyła. Dźwięk motocykla robił się coraz bliższy i bliższy. E, zupełnie jakby grożąc, że złamie ducha Mukuro. Nagle Monokuma przestał się ruszać. Inne Monokumy dalej robiły swoje automatyczne ruchy. Gdy te dziwaczne wydarzenie się rozwinęło, Mukuro zauważyła coś. Moty, yy, motor nagle ucichł. Po paru sekundach silnik eksplodował do życia i zaczął nadjeżdżać, nadjeżdżać jeszcze szybciej i szybciej.
Po paru sekundach to, co pojawiło się przed głównym wejściem, to była ogromny motocykl, który przejechał przez grupę Monokum jak e, łowca polujący na swoją ofiarę. Okej, będzie coś na nim? Okej. E, prowadzący motocykl był nie kto inny jak Mondo Owada. Ale koks! Mukuro i Monokuma były widocznie zszokowane, byli widocznie zszokowani przez to, jak się rozegrała akcja. Mm. Zamiast skupić się na nich, Mondo przyspieszył motocykl, który ukradł od Monokumy, prosto w stronę Mukuro. Tuż przed tym, jego, jak jego przednia opona dotknęła Mukuro, on e, zarzucił sprzęgło i obkręcił cały motocykl. Że nie, zrobił jakiś trik na kółku chyba bardziej. <laughs> Te animacje. E, tyle koło przyjechało obok pleców Mukuro, odbijając Monokumę, które ją e, trzymały. Hej, możesz wstać? Mondo zapytał e, i zaoferował swoją dłoń Mukuro. Zdezorientowana Mukuro wzięła jego dłoń i wstała. Co ty robisz, Mondo? To było bliskie! Byłem tak blisko! Jeden z Monokum zaprotestował. Nie swoim normalnym głosem, ale głosem hakera, Beshiakiego Madaraja. Beshikiego Madaraja. Och ta! Ty jesteś Beshiki czy coś tam, ta? Zgadza się! Dlaczego pomagasz terroryście? Terrorystce. Mm, ja tutaj się nie wygłupiam z tym ani z niczym. Ehm, ale nie jestem pewien, czy ty albo ta dziewucha kłamiecie. Nie przechwalam się tym bardziej. E, żyły na jego skroniach zaczęły bulgotać, w sensie tak bulgotać, tak pulsować, a jego policzki e, zaświeciły się czerwienią, kiedy się zezłościł. Gdy Mondo, e, ze złości po, podczas gdy Mondo powiedział: ale wciąż nie jestem typem, który będzie tutaj stał, kiedy jak, jakieś, jacyś idioci zbierają się na dziewczynę. Okej, miło z twojej strony. O czym ty gadasz? Powstrzymaj się!
Zapewne doświadczasz e, syndromu sztokholmskiego. E, pomyliło ci się, że jesteś przyjacielem z kryminalistką, która cię pojmała. Mokuro próbował wytłumaczyć Mondo, ale on go ignorował, biorąc dłoń Mukuro i ciągnąc ją na tył motocyklu, mo motoru. O, zamknij mordę. Nie wiem nic o... E, to jest żart słowny, bo on po prostu źle to... Nie zrozumiał słowa sztokholmski syndrom, tylko z, jakby rozbił to na sztokholmski syndrom. Nie wiem o żadnych Sztokholmach czy synach Droma, ale nie będziesz mną pomiatał. Kiedy Mondo wykrzyczał to, on z... zaryczał tym swoim motorem, jakby używał tego do podbicia swoich słów. Mm. Wieżyczki zaczęły się ruszać, ale ta dwójka zniknęła, zanim mogły wycelować w motocykl. Szybka piłka. Kiedy przejechali przez korytarz, niezliczone Monokumy goniły za nimi, machając pazurami w powietrzu. Dlaczego? Zapytała Mukuro. Ha? Wykrzyczał Mondo? Jego głos był nawet głośniejszy niż dźwięk silnika. Nie, nie pomyśl sobie czegoś nie tak. W ogóle ci nie ufam. Obniżył swój głos delikatnie, jak, jakby szeptał sam do siebie. Ale wciąż nie wiem dlaczego czuję, e, czułam, jakby, jakby mogła zaufać w to, co mówi. On? Złapała się na tym Mukuro? Ale nie było teraz czasu na pytania. Jednostka prowadziła, e, prowadząca Monokumę goniła za motorem i prawie ich dogoniła. I wtedy, jak jakaś niesamowicie dostojna, przerażająca kreatura, e, mm, one zebrały swoje pazury w takim perfekcyjnym zestawieniu, w takiej perfekcyjnej symbiozie i w tym momencie... O, okej, Sakura. Um, przy motorze pojawiła się pewna dziewczyna. Dziewczyna, której umiejętności walki pokonywały każdego normalnego człowieka. Najsilniejsza dziewczyna na ziemi.
Mając w sobie ducha walki, ee, Ultimate mistrzyni sztuk walki wyskoczyła do góry. Dźwięk nawet głośniejszy od silniku motora wypełnił cały pokój. Kiedy Mukuro spojrzała z powrotem, ona zobaczyła Sakurą lądującą na podłodze, wysyłającą paczki monokum, całe grupy monokum, e, odlatujących w różne strony. Sakura? Jeżeli usłyszała... E, jeżeli nawet Mukuro, jeżeli nawet Sakura usłyszała, to nie dała tego po sobie poznać. Jak statua jakiegoś przerażającego boskiego króla, ona uspokoiła się, swój oddech i stała e, przed paczką monokum, gotowa do walki. Oj, Sakurka. Twoje metody y, pościgu wydają się... Hmm, jakby to przetłumaczyć. Takie nieprzystępne dla kogoś, kto uważa siebie za ultimate hackera? O, potężna aura zaczęła wypływać z jej skóry, a jej skóra za zabłyszczała intensywnie, intensywnym ciepłem, które zaczęło wypełniać cały korytarz. W przeciwieństwie do mocy, powiedzmy, do, do siły, przemocy, którą miała Mukuro, to była siła sztuk walki. Mukuro z, zamroziła powietrze wokół siebie, a wraz z nim cały czas. Ale Sakura generowała wystarczająco ciepła, żeby przejąć jakby całe, całe pomieszczenie, kiedy stała przed, e, przed monokumami. E, z tym ciepłem, e, tak tyce, tycającym ją w plecy, Mukuro rozejrzała się. Hifumi i Chihiro ostrożnie zaglądali zza drzwi prowadzących do dormitoriów, kiedy Aoi i Taka obserwowali to z wnętrza budynku. Po przeminięciu ich Mondo zwolnił e, motocykl, e, kiedy dotarł do, e, przed kafeterię e, i zrobił tutaj taką całkowitą pauzę, stop. Reach the front of the cafeteria and turn it to a complete stop. Chyba taki przystanek dla nich był, jednym słowem. Inni uczniowie patrzyli tak niepewnie na Mukuro. A pośród tych uczniów Mukuro zauważyła dwójkę ludzi, e, who weren't, którzy nie traktowali ją z podejrz- podejrzliwością. Jedną była Kyoko, która wydawała się... Oj, za szybko przeleciało.
Która wydawała się badać sytuację. Drugim był chudziutki chłopak, który pochylał się i opierał o ramię Kyoko. Oj kurde, Kyoko lepiej dopuść, bo jak Mukuro się wkurzy. Makoto? W końcu się wykrwawił, a tyle gadaliśmy z jego raną otwartą. Usta Mukuro zaczęły drżeć, kiedy ona usiadła mm, na tyłach moto motora. Ignorując ból spowodowany przechodzący przez ciało, Makoto uśmiechnął się do Mukuro e, i powtórzy, e, powtórzył to, co miał powtórzyć, e, to, co powiedział do niej, do niej wcześniej. Cieszę się. Cieszę się, że jesteś bezpieczna, Mukuro. Niestety, Mukuro nie mogła zdać sobie sprawy, nie mogła zrealizować nadziei wypełnienia swojej młodszej siostrzyczki rozpaczą. Zamiast tego ona udało jej się zasiać nadzieję w jej przyjaciołach z, z no w takich, no w przyjaciołach, w jej przyjaciołach. Makoto ledwo zyskał przytomność, kiedy Mukuro walczyła z hordą Monokum w, przy głównym wejściu. Kiedy się obudził, on powiedział coś niesamowicie prostego. On gadał o swoich wspomnieniach. Większość uczniów była wciąż sceptyczna, nawet po wysłuchaniu e, nagrania głosowego Mukuro na laptopie Chihiro. Oczywiście mm, wciąż nie byli do końca przekonani na początku, kiedy Makoto się obudził, ale po tym jak Sakura zadała mu pewne pytanie, nastrój całkowicie się zmienił. Więc za ścianami tej szkoły świat jest całkowicie zniszczony? Mówisz, że nikt inny nie przeżył? Makoto powoli usiadł, żeby odpowiedzieć na pytanie Sakury. Nie martw się, jestem pewien, że Kenshiro wciąż jest bezpieczny. O, ci raczej się rumieniła. Jestem pewien, że dalej do, dotrzyma swojej obietnicy wobec ciebie. Sakura tak, tak zrobiła takie... <gasps> Kenshiro był jedynym mężczyzną, którego nie mogła pokonać. Mężczyzną, który obiecał jej rewanż i obiecał jej jeszcze parę rzeczy. Skąd znasz to imię? Skąd wiesz o tej obietnicy? Ponieważ powiedziałam, powiedziałam ci, nie. Makoto powoli poprawił się.
Powiedziałaś to nam wszystkim. Sakura była cicho, potem usłyszała te słowa. Ale wtedy ona stanęła przed innymi uczniami i przemówiła trochę głośniej. Głośniejszym, czystszym głosem. Będę ufała, Makoto. Sakura? Choć Oi była zszokowana, Sakura dalej przemawiała z determinacją. To, co powiedział teraz Makoto, e, to jest coś, co bym wolała e, zachować głęboko w mojej, w moich pamięci, w mojej pamięci. Właściwie planowałam zachować to jako sekret aż do dnia, kiedy zginę. Okej. A jeżeli bym podzieliła się tym sekretem, to oznaczałoby, że była silna więź pomiędzy Makoto, mną i innymi uczniami. No i była. Nawet nie wiesz jaka, moja droga. Makoto dalej um, kontynuował rozmowę tym takim delikatnym tonem. E, choć to nie było dobre dla jego serca, on dalej e, powolutku gadał o swoich wspomnieniach, e, których pozostali uczniowie już nie mieli. Co? Ty wiesz o historii, którą planowałem napisać? Tak, Hifumi, o tym jest cała fabuła Danganronpy If, tak naprawdę, ale to byłby plot twist. Jesteś specjalisty, specjalistycznym użytkownikiem Nen, który może przewidywać przyszłość? Wow, chyba nawet rozumiem to nawiązanie. Nie wiem, czy to nie jest nawiązanie do Hunter x Hunter, który właśnie oglądam sobie. Fajnie. Ty już skończyłeś tę historię, Hifumi. Kazałeś mi pomóc sobie z nakładaniem tuszu. Co? Chwila, moment. Skąd wiesz, że... E, co? Co znaczy extorted? Aż jestem ciekawy tego słowa w takim wypadku. Wiecie, nie wiem gdzie... Okej, całe szczęście odpaliło się na tym ekranie. Uh, extorted chyba wyciągnąć, prawda? Wymusić. Że wymyśliłem, wymusiłem tą kasę od dziewczyny związanej z klanem Kuzuryu? Ciekawe, czy chodzi o Peko? Ponieważ nawet próbowałeś sprzedać organy. <laughs> Boże, Boże, Hagakure to jest taki po prostu człowiek, że ja nie mogę. Excruciating? Excruciating. Czekajcie, może zobaczyć, co oznacza kolejne słowo. Excruciating? Rozdzierające. Jego rany e, były roz, rozdzierające.
Ale nawet jeśli Makoto dalej uśmiechał się i gadał o naszych wspólnych życiach. No niestety o tych życiach nie pogadam już w tym odcinku, ponieważ będziemy powolutku kończyć. Standardowo zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji, jeżeli wam materiał się oczywiście podobał. Dodatkowo zapraszam na media społecznościowe, na mojego Twittera, na Discorda, gdzie macie różne rompowe kanały oraz kanały ogólnie związane z seriami na moim kanale. Dodatkowo zapraszam was również na Patronite, jeżeli byście chcieli wesprzeć kanał finansowo i przyspieszyć jego rozwój, a także na mojego Twitcha, gdzie streamuję co tydzień od środy do piątku od godziny siedemnastej. Prawdopodobnie jeżeli szybko się wyrobię z różnymi materiałami, które chcę przygotować na przyszłość, to prawdopodobnie również będzie tych streamów trochę więcej, ale na razie, na razie jest tyle, ile, ile jest. Ja oprócz tego zapraszam was oczywiście na odcinek, który będzie dzisiaj o godzinie osiemnastej. Drugie podejście do Danganronpy. No i cóż, to chyba tyle. Dzięki wielkie za uwagę. W kolejnym odcinku być może już skończymy wszystko, ale z Danganronpy If myślę, że będą jeszcze dwa odcinki. Kolejny zrobimy też około ten dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu, no tam pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści minut. A jeszcze kolejny zrobimy taki zamykający całą serię. Ja wtedy dam wam takie ostateczne podsumowanie tego, co myślę o tym całym projekcie. E, co myślę jakby o całym pomyśle na ten projekt, o wykonaniu go. No tak sobie zrobimy takie pogadankę i po prostu troszkę pogdybamy. No to będzie taki w formie zamykającego odcinka całe wszystkie tryby poboczne z dwójki. A jeszcze do dwójki wrócimy, żeby przejrzeć sobie arty. I dopiero potem będziemy zaczynać sobie V trzy. Więc takie są plany na najbliższe odcinki, jeżeli chodzi o tą serię. Tak jak mówię, osiemnasta, drugie podejście do Rompy, a jutro widzimy się oczywiście o godzinie szesnastej oraz osiemnastej na gierce fanowskiej, w tym przypadku to Super Danganronpa Another oraz na Your Turn to Die. Także dziękuję wam ślicznie za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i hej papa!